Druga trzydzieści, pół rana, trochę refleksji i zrobienie czegoś planu to wydaje się wycieczki.
Plany jak to zrobić to żart konopi i pozabrać to szybko, ktoś dał i zaszło to kurwa i chcę wrócić do stanu, taki ciągle beznadziei, wkradnie się jak teraz, podzielony na dwie części, yo.
Dziś pięć stało, a ja jestem dopiero na starcie drugiej wersji, się jak teraz, a teraz to już nie, pauza. To jest w pełni freestyle przez to, bo się pod pierwszym nie podpisuję, ale to trzydzieści była lekka zmiana planu.
Dziesiąta trzydzieści, była lekka zmiana planu.
I teraz tak, on jest w prawej słuchawce, to jest w lewej.
I teraz chciałem co innego się stało.
I to będzie narracja do tego, jak bardzo się tu jebie.
Pauza.
To mówiłem o tym, jak bardzo próbowałem, jak bardzo zjebałem.
czternasta trzydzieści, już piętnasta, to kolejny dzisiaj falstart, nie taki plan na bambart.
Teraz mówię o tym, jak bardzo się do tego nie przyznaję, jak bardzo nie chcę, żeby było tak wcale.
Pauza.
I ciężko mi jest myśleć na to wszystko, ciężko mi jest patrzeć na to wszystko, bo to jest tak, że... To jest druga czterdzieści, że czwarty raz, bardzo dobrze, dziś kolejny, a znowu zgubiłem siłę i zwątpiłem w siebie sam, znowu w ciemności wróciłem, tak znajomą jest stan.
Także że wszystko, co się dzieje, to czujesz z mojej winy. Ja nie wiem. Kurwa, jeszcze raz, nie, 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 muszę zrobić to. Muszę to nawinąć jeszcze raz, jeszcze raz, jeszcze raz.
Czemu tak łatwo się wraca? Dowiedziałem się tak pisać, chciałem rzucić to wszystko w kąt, wyjebane w stricte joke, wypierdata fuj to w...
Próbuję bardzo ciężko, żeby było lepiej. Za każdym razem. Często mi nie wychodzi przynajmniej.
Jaka data, chuj w to, moje rozterki są zbyt ciężkie, by tu zrobić z tego żarty.
Nie wiem.
Choć to czasem jest mechanizm na dystansu od tej sprawy, teraz nawala mi łeb, nie umiem się ustawić, jak ja mogłem znowu zjebać, czy ja mogę się nie umiem, ile razy jeszcze nie umiem w siebie i przez to tracę ile razy jeszcze, ile razy chciałbym wreszcie być kimś, kogo mogę być serio, ale niczym pisać mrok, znowu mi myśli zakrywa, ciągle za ten track bardziej niż za przedwczorajszy lub wczorajszy.
To jest bardzo chuj, to wszystko moja wina. To jest bardzo moja wina, wszystko moja wina, się czuję i to mnie frustruje, czy ja mogę się naprawić? Czy nie umiem uwierzyć sobie w jestem słaby, ciągle nadzieję, nie wiem, co zrobić, bo chciałbym wreszcie ile razy, nie chcę myśleć zadowolony, ale ciągle, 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 ciągle sobie przypominam o tym, jak było kiedyś naj.
Nie mam nadziei ani pasji, tylko puste słowa.
I teraz jest źle przez to, nie? No, przejebane traki, nie?
Dobra, ustalmy to tak, że potem się nie podpisuję, nawet jeśli to to, co czuję.
Kurwa. W tej wersji czuję się relatywnie nawet lepiej.
No bo nie chcę taki być, wrócę i się zmienię sam.
W tej wersji przynajmniej próbuję nie być takim człowiekiem.
Sprzątam ten syf, jutro zrobię to, co dziś miałem.
W tej wersji przynajmniej próbuję, żeby być tym, kim chciałbym być.
Siłę w kupie i pokażę. Teraz nie wierzę w to wcale, teraz nie wierzę w to, ale te słowa mówię to serio, chyba nie ja nie rozumiem, co to jest za stan, bo rozumiem i boję się przyznać, może to wszystko to kłamstwa, które teraz wymyślam, nie czuję się pewny żadnych moich słów i moich sił.
Nawet jeśli to źle mi wychodzi, to przynajmniej jakkolwiek idzie. Bo jak bardzo bym nie nagrał takich smętów, to i tak czuję się, nie wiem, znaczy Odkupię się jutro, okej? Naprawdę.